Wielkie odkrycia geograficzne przyniosły światu nie tylko nowe, nieznane tereny. Jak pokazuje historia, przyniosły także mrożące krew w żyłach historie związane z morderstwem i zagładą wielkich cywilizacji. Ten nieco dramatyczny, wręcz demoniczny wstęp, mam nadzieję, że nie odstraszy Was od oglądania dzisiejszego naszego odcinka, którego tematem oczywiście będzie konkwista, czyli zdobywanie terenów Ameryki Południowej przez słynnych konkwistadorów, ale zanim do tego naturalnie przejdziemy, zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do tego, żebyście zostawili kciuk uniesiony w górę, a także do tego, żebyście się dzielili swoimi wrażeniami pod tym, jak i, moi drodzy, pod poprzednimi odcinkami naszego cyklu, a nade wszystko warto dodać, że tych odcinków wcale już tak mało za nami nie ma. Jest ich spora ilość, więc ci, którzy nie obejrzeli, zachęcam do nadrobienia zaległości. Moi drodzy, no właśnie, przechodzimy do tematu dzisiejszego naszego spotkania i nie możemy nie zacząć od dwunastego października roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego. Z pewnością wielu z Was, no, ta data śniła się po nocach, kiedy to na sprawdziany z historii musieliście się nauczyć daty odkrycia Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Oczywiście umownie odkrycia Ameryki, bo to jest temat jak rzeka i być może, jeżeli będziecie wyrażali taką chęć, stanie się on bohaterem jednego z kolejnych naszych odcinków, ale mamy tak, dwunastego października roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego po trzydziestu trzech dniach żeglugi Krzysztof Kolumb dopływa, dopływa do jednej z wysp archipelagu Bahamy i Kolumb nazywa ją, oczywiście to też znamy z lekcji historii, San Salvador. I od tego czasu mamy w historii ludzkości do czynienia z no, przełomowym wręcz zjawiskiem, bowiem odkrywamy nowe tereny. No oczywiście wszyscy wiemy, że Kolumb myślał, że dopłynął do Indii, bo to było jego pierwotnym założeniem. Naturalnie historia pokazała, że było zupełnie inaczej, ale <clears throat> już w dwa lata po tym wydarzeniu podpisano niezwykle ważny traktat, niezwykle ważny traktat w meblowaniu ówczesnego świata przez Hiszpanię i Portugalię. Mowa tu naturalnie o traktacie z Tordesillas, czyli mamy siódmego czerwca roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego czwartego, gdzie, moi drodzy, ni mniej, ni więcej mapa świata została podzielona. Została podzielona na wpływy hiszpańskie i na wpływy portugalskie, czyli wedle dwóch linii nowe tereny, które były zdobywane, one należały albo do Hiszpanii, albo do Portugalii. Taka była dżentelmeńska umowa pomiędzy tymi dwoma wielkimi państwami.
No i moi drodzy, musimy tutaj w tym momencie powiedzieć o zjawisku występującym w historii, czyli o rekonkwiście. I była to, mówiąc w skrócie, walka chrześcijan, między innymi, a w zasadzie głównie Kastylijczyków, Aragończyków i Portugalczyków, o wyparcie Arabów. W historii spotyka się także inne określenie na Arabów okupujących, można tak powiedzieć, chociaż jest to złe określenie, tereny, z, na których to toczyły się walki podczas rekonkwisty, mówi się o nich jako Maurowie. I właśnie rekonkwista miała w swoim głównym założeniu wyprzeć ich z terenów Półwyspu Iberyjskiego i ona bez mała trwała od mniej więcej ósmego do piętnastego wieku, czyli no dosyć sporo stuleci musiało minąć, żeby ta rekonkwista się zakończyła. No i oczywiście zakończenie rekonkwisty przez hiszpańskich monarchów konsolidowało w rękach chrześcijan cały Półwysep Iberyjski. Po wyparciu Arabów hiszpańska szlachta z kolei została pozbawiona możliwości łatwego bogacenia się. No jest to jedna z przyczyn yy, tytułowej naszej dzisiejszej konkwisty i trzeba wspomnieć o tym, że Hiszpanie początkowo nie zdawali sobie sprawy z wagi swojego odkrycia, czyli z wagi odkrycia przez Kolumba Ameryki. Bagatelizowali je wręcz, myśląc, że odkryli mało zaludnione i głównie rolnicze, nieciekawe tereny. Ważniejsza była dla nich kwestia znalezienia właśnie tej wspomnianej już przeze mnie drogi morskiej do Indii, drogą zachodnią, no bo chodziło o większe zyski, naturalnie o większe zyski, jakżeby o co innego mogło chodzić. No i musimy też powiedzieć, że w roku tysiąc pięćset dwudziestym dokonał tego nie kto inny jak słynny Ferdynand Magellan. Wyprawa pod jego kierunkiem nie tylko opłynęła kulę ziemską dookoła, ale także udowodniła, że płynąc na zachód można także do Indii rzeczonych dotrzeć. No i moi drodzy, musimy oczywiście zacząć, zacząć temat konkwisty. Za jej początek uznawany jest podbój Azteków, podbój tego słynnego ludu. I samo słowo, samo słowo konkwista wywodzi się oczywiście z hiszpańskiego słowa konkwista, czyli podbój, mówiąc wprost, lub zdobycie. I tak też ono w historiografii jest opisywane. No i należy teraz w tym momencie zwrócić uwagę na postawę Hiszpanów. Postawa Hiszpanów i reorientacja niejako ich polityki na Amerykę Północną, na Amerykę, przepraszam, Południową była skutkiem wyprawy słynnego Hernana Corteza. Jej organizatorem był gubernator Kuby, notabene był on dowódcą wyprawy, która dokonała podboju tejże wyspy. No i moi drodzy, Cortes wraz z ze swoją ekipą, tak byśmy kolokwialnie ich dzisiaj nazwali, która liczyła około sześciuset ludzi i szesnaście koni, tak wyczytujemy w źródłach, wylądował w roku tysiąc pięćset dziewiętnastym u wybrzeży dzisiejszego miasta Veracruz. Tam też Cortes założył pierwszą hiszpańską osadę i port na terenie współczesnego oczywiście, i tu zagadka jakiego państwa? Na terenie współczesnego naturalnie Meksyku. Moi drodzy, po wylądowaniu Cortes spotkał się z wysłannikami azteckiego władcy. No wiem, bowiem no, naturalnie no, musiał się jakoś porozumieć z tamtejszym ludem. No, słynnym władcą, z którym Cortes miał się spotkać, był Montezuma. Też z pewnością wielu z Was o tej postaci słyszało. No i następnie Hiszpanie wyruszają w głąb lądu, no bo muszą te tereny dokładnie speregrynować, zobaczyć, no co, te, że tak powiem, odkryli, gdzie wylądowali. I Cortes szybko zorientował się wtedy, że społeczeństwo indiańskie, tak ich nazwijmy, oczywiście mówimy tu o społeczeństwie azteckim, nie jest jednolite, czyli że występują u nich także różnice zdań, tak byśmy delikatnie w cudzysłowie to określili. I Cortes wymyślił sobie, że może jakoś zbić na tym swój interes. Aztekowie bowiem byli tylko jednym z plemion, które dodatkowo przez krwawe ofiary z ludzi było znienawidzone przez inne ludy zamieszkujące Amerykę Południową. No i właśnie te niesnaski wykorzystał Cortes, zawierając sojusz. Sojusz zawarł z bardzo ciekawym ludem, bardzo ciekawym ludem, zwłaszcza dla tych, którzy interesują się ludami Ameryki Południowej, Tlaxcalami, i on, zawierając tenże rozejm, skierował się przeciwko Aztekom. No, oni byli już w otwartym konflikcie z tym ludem Ameryki Południowej. I wydaje się zatem, że nie jest prawdą to, że Cortes wyłącznie przy pomocy kilkuset Hiszpanów dokonał podboju Azteków. Nie zrobiłby, no jesteśmy tego teraz świadkami, nie zrobiłby tego bez wielotysięcznego wsparcia udzielonego przez lokalne plemiona. Musiał mieć po prostu poparcie lokalnych plemion, które były skłócone z Aztekami. Ponieważ sam, jak słusznie zauważyliście, no z tym swoim, powiedzmy sobie, oddziałem sześciuset Hiszpanów nie zdołałby, nie ma siły takiej, żeby pokonał tak wielki lud jak lud aztecki. Moi drodzy, no właśnie, zróbmy krok dalej w naszej dzisiejszej południowoamerykańskiej peregrynacji, bowiem ostatecznie Cortes dociera do stolicy państwa Azteków, która mieściła się w położonym na wyspie pięknym mieście. Dzisiaj tam po prostu, jeżeli słyszymy o tym mieście, to wyobrażamy sobie, jak to mogło wtedy funkcjonować w tej Ameryce Południowej wieku szesnastego, czyli Tenochtitlan. Jesteśmy już z Cortezem właśnie w tamtych terenach. I pod nieobecność Corteza w mieście wybuchł bunt przeciwko Hiszpanom.
Natomiast po jego powrocie, bowiem Cortes dowiedział się o tym, że no właśnie tamte ludy podniosły bunt przeciwko wojskom hiszpańskim, wrócił do miasta i no ten bunt, co tu dużo mówić, został bardzo krwawo stłumiony. Decyzją Corteza miasto miało zostać zrównane całkowicie z ziemią, a na jego miejscu postawiono inne słynne miasto, czyli miasto Meksyk. Tak, moi drodzy, tu kolejna zagadka jest przed nami rozwiązana. Natomiast, moi drodzy, drugim słynnym konkwistadorem, który dokonał podboju znacznego obszaru Ameryki Południowej, był nie kto inny jak Francisco, Francesco czy Francisco, bo różnie się to wymawia, Pizarro. Celem jego wypraw był z kolei teren dzisiejszego wielkiego amerykańskiego państwa, czyli Peru. I moi drodzy, Pizarro ruszył zasłyszawszy, iż znajduje się tam kraina pełna złota. No więc właśnie, przede wszystkim znowu zyski finansowe, znowu powiększenie swojego majątku kierowało tym słynnym konkwistadorem. Za zgodą gubernatora Złotej Kastylii, czyli współczesnej Panamy, wyruszył na południe. Jego pierwsza wyprawa do Peru z roku tysiąc pięćset dwudziestego trzeciego nie zakończyła się jednak sukcesem. Trzeba to bardzo mocno podkreślić. Pizarro chciał wyruszyć w kolejną, w kolejną wyprawę, ale dopiero nowy gubernator, którym był Pedro de los Riosa, wydał na tę wyprawę zgodę. I konkwistador w roku tysiąc pięćset dwudziestym szóstym wyruszył na wyprawę, uwaga, z no, troszeczkę mniejszym oddziałem niż poprzedni konkwistador, bowiem liczył ten oddział mniej więcej stu sześćdziesięciu żołnierzy i dwa statki. Dwa statki były w składzie tej wielkiej wyprawy Pizarro. W sierpniu dociera ta cała ekspedycja do ujścia rzeki San Juan. No więc zagłębia się coraz mocniej w te tereny Ameryki Południowej. O ile pierwsza i druga wyprawa nie zakończyła się jakimś większym, spektakularnym sukcesem Pizarra, to przełomowa okazała się trzecia, trzecia wyprawa. Jednak konkwistador, no właśnie, nie potrafiąc uzyskać na nią zgody przez gubernatora, musiał wyprawić się do Hiszpanii. Gubernator nie chciał się zgodzić na tą trzecią wyprawę, stąd też Pizarro postanowił, nie będę się pytać gubernatora o zdanie, udaje się do Hiszpanii, żeby tam, na samym szczycie władzy, uzyskać na nią zgodę. No i na audiencji u króla Hiszpanii Karola Pierwszego Pizarro rozpostarł przed królem piękną, wielką wizję cudownych, przeogromnych bogactw, która przekonała króla do udzielenia konkwistadorowi wsparcia. Na czele stu osiemdziesięciu żołnierzy i trzydziestu siedmiu koni w grudniu tysiąc pięćset trzydziestego roku wyruszył z Panamy w kierunku dzisiejszego Peru.
No i wylądował na wybrzeżu obecnego Ekwadoru. Tam zetknął się z plemionami Puna, które pokonał przy, tutaj trzeba wspomnieć, wydatnej, bardzo wydatnej pomocy Hernando de Soto, który przyłączył się do ludzi Pizarro w tamtym czasie. Hiszpańscy konkwistadorzy ruszyli w głąb imperium Inków i dotarli do miasta Cajamarca. No więc coraz to śmielej zaczęli sobie pogrywać już, zdobywając coraz to też większe połacie ziem Ameryki Południowej. I w tym wspomnianym przeze mnie mieście rozegrała się decydująca dla wyprawy Pizarra bitwa. Konkwistador wykorzystał pokojowe zamiary, zamiary inkaskiego wodza Atalumpy. Złapał go w krwawą pułapkę. Zdecydował się na przyjęcie spotkania z wodzem Inków pod warunkiem, że obie strony spotkają się w mieście, lecz bez broni. Miało to być dowodem oczywiście wzajemnego zaufania. No i moi drodzy, co się dzieje? No dzieje się rzecz bardzo niedżentelmeńska, bowiem Pizarro wydaje bardzo szybko rozkaz do ataku i Inkowie zostają ostrzelani z dział i arkebuzów, po czym ruszają do ataku z bronią białą. I w efekcie tego stu sześćdziesięciu Hiszpanów, wyobraźcie sobie, dokonało masakry. Masakry około czterech tysięcy bezbronnych, wydawałoby się, Indian. No, Indian powiedzielibyśmy Inków, prawda? No i moi drodzy, mamy tu jeden z bardzo wyraźnych elementów pokazujących to, że działania konkwistadorów były niezwykle brutalne, niezwykle nieludzkie i niezwykle niehonorowe. Udało się Hiszpanom również uwięzić wodza, czyli Atalumpę wspomnianego. Reszta przerażonych Inków uciekła. Natomiast w roku tysiąc pięćset trzydziestym trzecim wódz, już wspomniany także przeze mnie Atalumpa, został stracony po uprzednio sfingowanym procesie, bowiem wytoczono mu proces, Hiszpanie mu wytoczyli proces, oczywiście sfingowany kompletnie, no i w wyniku wyroku został stracony. W tym samym roku konkwistadorom udało się także zająć stolicę państwa Inków, czyli słynne Cusco. Efektem podboju Imperium Inków było także założenie nad Oceanem Spokojnym słynnego dzisiaj współcześnie miasta Lima. Moi drodzy, zarówno w przypadku Azteków, jak i w przypadku Inków następstwem hiszpańskiego zwycięstwa był przede wszystkim wyzysk lokalnej społeczności i, co tu dużo mówić, przymusowa chrystianizacja. Przykładem niewolniczej pracy Indian było zobowiązanie ich do składania trybutu w zamian za opiekę i ewangelizację.
Mimo tego, że zostali podbici, że zostali no, praktycznie przetrzebieni, to jeszcze za ewangelizację, za mm, taką nachalną ewangelizację, wbrew ich woli, musieli płacić odpowiednie daniny. Moi drodzy, szanuje się także, że efektem podboju był spadek liczby rdzennej ludności omawianych podczas dzisiejszego odcinka terenów o około dziewięćdziesiąt procent. A na takich wyspach jak Kuba i Jamajka liczba Indian, takich umownie nazwijmy, spadła nawet do zera. Moi drodzy, dlaczego podczas tego odcinka kilkukrotnie pojawiała się nazwa Indian? No właśnie, moi kochani, bowiem ma to także swoją konotację językoznawczą, czy też językową. Kolumb płynął z myślą, że dotrze do Indii i od mniej więcej tamtych czasów, od czasów odkrycia przez niego Ameryki, ludność prekolumbijska, ludność Ameryki Północnej, Południowej szumnie jest nazywana Indianami, więc nie ma tutaj z mojej strony żadnego błędu. Jeżeli nie jesteście co do tego przekonani, zachęcam Was do zerknięcia do fachowej literatury. A nade wszystko zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, żebyście zostawili kciuk uniesiony w górę, a także żebyście wyglądali, wyglądali usilnie kolejnej premiery z cyklu dawnotemu.